Słuchajcie, chciałbym teraz przedstawić wam skład naszego zespołu. Prosto z Gdyni, fantastyczny wirtuoz instrumentów klawiszowych. To jedyny niepowtarzalny, nie ma drugiego takiego w Polsce i pewnie na świecie. Wojtek Horny! Jak Pruszcz przywita Wojtka! Wojtek! Mój wspaniały kolega, z którym gramy już od 50 lat. Tak to, może to nie wygląda tak, ale już tyle gramy, naprawdę. Słuchajcie, fantastyczny basista, autor tekstów, kompozytor, napisał takie piękne piosenki, jak choćby Ślad, czy na przykład Nasze Rendezvous. Ale dzisiaj głównie w roli basisty. Na basie fantastyczny, jedyny, niepowtarzalny, prosto z Sopotu, Waldemar Tkaczyk! Waldek!
Dziękuję bardzo. A ja chciałbym przedstawić wam jedynego, niepowtarzalnego gitarzystę, wokalistę, autora, kompozytora wielu, wielu przebojów. Black and White na przykład. To on napisał. A jest to, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, Grzegorz Skawiński! Grzesiek! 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 Słuchajcie, jeszcze mam specjalną zapowiedź, bo dzisiaj akurat odwiedził nas nasz stary kolega, który grał z nami na klawiszach przez wiele, wiele lat, a jest to Bartek Wielgosz.
Duże brawa dla Bartka!
Bartek, Bartek,
Bartek!
Słuchajcie, a teraz przyszła pora, żeby przedstawić syna, bo to był ojciec. W imię ojca i syna w zespole Rodzina. Tak. Na perkusji fantastyczny, jedyny, niepowtarzalny wirtuoz instrumentów perkusyjnych, akustycznych, elektronicznych. Jedyny w swoim rodzaju prosto z Gdyni. Adam Tkaczyk! A więc jak będzie? Adam! Adam!
Fantastyczny Adam Tkaczyk, duże brawa! Adam, Adam! Słuchajcie, chciałem jeszcze wspomnieć słówko o naszej cudownej ekipie technicznej, bo to, co słyszycie, to, co widzicie, bez nich nie mogłoby się odbyć. Duże brawa dla nich! I dla managementu! Słuchajcie, a teraz Guantanamera, czyli klasyka kombi. Jesteście gotowi? Nie słyszę! Cudownie.
Tak często cię spotykam, przechodzisz obok mnie, lecz rzadko patrzysz w moją stronę. Nie mogę cię zatrzymać, rozpływasz się jak sen. Nie słyszysz nawet, kiedy wołam cię. Ze stu snów ten jeden chcę naprawdę przeżyć. Ze stu twarzy twoją chcę naprawdę mieć nasze rendezvous. Tylko wyobraźni rendezvous moich snów, nasze rendezvous. Tylko wyobraźni rendezvous moich snów. Pojawiasz się na chwilę, wzrokiem doganiam cię, lecz zaraz znikasz, nawet nie wiem gdzie. Czy kiedyś cię odnajdę, czy powiem to, co chcę, czy zawsze będę żył marzeniem? Ze stu słów ten jeden sen naprawdę przeżyć. Ze stu twarzy twoją chcę naprawdę mieć.
Czekaj. Ja tam tutaj.